Będąc tutaj na King Kongu pokażę wam inną atrakcję, czyli ostatnią wieżę, którą tam widzicie. Tamta wieża jest chyba najbardziej ekstremalna, chociaż może mi się tak tylko wydaje. Dlaczego najbardziej? Ponieważ ta zielona zjeżdżalnia tutaj taka i spływa się do basenu, moim zdaniem jest najbardziej ekstremalna. No nie wiem, ja na niej poczułem taki lekki strach, jak zjeżdżałem, ale było fajnie. Potem następna zjeżdżalnia to jest tutaj, ona jest bardzo cienka, więc leżąco się zjeżdża. Robi się trzy kółka. Woda pryska dookoła z tych rogów na twarz, więc jest... I potem w środku tutaj jest taki spad, że się wpada do wody. I tu jest basen, oczywiście ratownik na dole i u góry jest. I tu się wychodzi basenem na zewnątrz. Trzecią zjeżdżalnią jest tutaj ta zjeżdżalnia granatowa. Ona jest taka długa, taki jakby wąż. Ona ma fajny bajer. Zjeżdżając z niej tu się na przykład, o, tak się rozpędzamy. Tu myślimy, że my wyskoczymy do góry, oczywiście tak się nie dzieje, bo dopływamy tu i hamujemy. Tu jest woda, pryska, żeby było ślisko. I płyniemy dalej. Iu. Naprawdę fajna zjeżdżalnia na dwie osoby. Wadą tej, znaczy wadą. Nie zalecam nikomu hamować na tej zjeżdżalni tu zjeżdżając, bo zdarzało się niejednokrotnie, że ktoś dotąd dopływał i cofał się. I wtedy ratownik musiał pomagać albo wyciągnąć, albo tędy wyjść, albo ktoś się tu wdrapywał i zjeżdżał sobie tu, albo tędy, bo tu jest akurat niewysoko, więc za tą zjeżdżalnią okrągłą, więc można wyjść. Ale po prostu jechać na żywioł, nogi do góry, fru, i wtedy się spokojnie tu zjedzie, będzie fajnie. Najgorzej mają, oczywiście nie można tu zjeżdżać szerokimi kołami, od razu wam powiem. Są takie koła pojedyncze i one są mniejsze i większe. Zalecam do wszystkich zjeżdżalni brać te mniejsze koła, bo zresztą tutaj do większego, jak wejdziemy tutaj do góry z większym kołem, to ratownik nie pozwoli zjechać, ponieważ jest za szerokie. Tak więc od razu zalecam wziąć mniejsze pojedyncze koło, nie te podwójne oczywiście, co pokazuję, tylko pojedyncze, żółte albo jakieś tam kolorowe, tylko takie jak najmniejsze koła, na których siadamy i wtedy fajnie się ślizgamy, jest super zabawa. Dobra, idziemy na tamtą atrakcję, zejdę teraz na dół i pokażę wam tamtą atrakcję. Pozdrawiam. A po co ja was pozdrawiam? Przecież zaraz będziemy znowu się słyszeć. Jesteśmy przy jeszcze jednej atrakcji, która nazywa się Shrek. Czego Shrek? Bo pewnie jest to zamek od Shreka. Co ta atrakcja ma za atrakcję? Już mówię, ten zamek oczywiście. Oczywiście tu sobie zabieramy koła, jakimi chcemy zjeżdżać. Ratownik jak zawsze na miejscu. Ta atrakcja ma taką zjeżdżalnię falującą. Czasami zdarza się, że ktoś tam spłynie tak jak teraz, o, zjedzie stamtąd, a nie wjedzie już na drugi garb. Bo albo hamuje, albo wziął za duże koło. O, tym się udało. Świetnie. Temu znaczy człowiekowi się udało, fajnie przejechał. Ale zdarza się, że ktoś nie dojedzie dalej. Tak więc idziemy sobie. Pokażę wam te tutaj atrakcje. O, jedzie kolejny osobnik.
Jedzie. Do góry. I do wody tutaj. Fru. O, daleko popłynął. Niezły. Dobra, idziemy teraz dalej. Co my tu mamy za kolejne atrakcje? Już wam mówię. Kolejną atrakcją jest taka wirówka, którą ja ją tak nazywam. Zresztą dwie takie są tutaj na terenie tego hotelu. Ale obie nazywam wirówkami, chociaż ta z tej już zjechałem, z tej drugiej jeszcze nie. Ta jest fajna, wjeżdża się u góry, wjeżdża się w taką cienką rurę, leży się na materacyku, sunie się do środka, robi się 2, 3 do 4 kółek, zależy kto ile waży. Masa tu ma znaczenie. I na końcu wpływa się tutaj do basenu, znaczy wskakuje się do basenu, hop, i wypływa się tutaj, o. Fajna sprawa, kolejna atrakcja. Ostatnią atrakcją tego zamku naszego jest zielona atrakcja taka, o. Powiem wam szczerze, ja się jej zawsze obawiałem. Nie wiem dlaczego mam takiego stracha chyba wysokości. Zjeżdża się oczywiście tak, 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 tak i tu się zjeżdża. Czasami ktoś przywali w te materace, jak ktoś jest ciężki, albo zazwyczaj dwie osoby jak zjeżdżają, to mają więcej i tu przywalą sobie tak delikatnie, ale oczywiście materacem, więc raczej nic się nie stanie. Ja mam z tą zjeżdżalnią taki problem, że tu jak się jedzie, to nagle jest tak, czuję się jakby się prawie nie dotykało tego, tak jakby w powietrzu się spadało. No i miałem takiego zawsze obawę, ale spróbowałem, zjechałem, naprawdę mega atrakcja, chociaż drugi raz chyba raczej nie zjadę. Nie wiem dlaczego, a może zjadę. Więc tutaj najlepiej jechać we dwóch, wtedy się dalej poleci, myśli się, że się wyskoczy wręcz. A oczywiście tu się hamuje. I tu się wpada do basenu. Akurat nikt teraz nie zjeżdża, nie wiem dlaczego, ale dobra, jak nie chcesz, to nie. Więc wejdziemy do góry, pokażę wam atrakcję z góry. O, ktoś tu chyba wpadł, zaraz zobaczymy. Plum. O, cały czas oczywiście ratownik czuwa, żeby nic się nie stało. Powiem wam teraz, jak te zjeżdżalnie oczywiście się tu nazywają. Ta zielona to oczywiście ma nazwę, wiadomo, straszną. No bo jest trochę straszna, ale świetna zabawa. Tsunami. To ta zielona, o której przed chwilą mówiłem. To jest oczywiście, znaczy nie oczywiście, to jest Space Hall.
I trzecia atrakcja tutaj to jest Uphill Flying Boat. No to mamy tą tutaj zjeżdżalnię, na której czasami ktoś jedzie sobie tak w dół. Jeżeli hamuje, to raczej tu nie wjedzie i potem wsuwa się i tędy trzeba wyciągać tą osobę. No chyba że wejdzie po prostu sobie tam i zjedzie dalej. Tak więc zjeżdżając z tej zjeżdżalni nie hamujemy, jedziemy i tu nam się wydaje, że polecimy w kosmos, bo takie jest przyspieszenie, ale oczywiście tu się dohamowuje, tu pada woda, żeby było ślisko i jedzie się dalej, jest bardzo przyjemna zjeżdżalnia. Tu oczywiście dookoła tego zamku osiołek, zamek, to co, to idziemy do środka, pokażę wam w środku, jak to wygląda. Idziemy, idziemy. Jak widzicie, to ja już kręcę któryś z tych filmików, żeby wam pokazać szczegółowo każde miejsce tego hotelu Aqua Blu w Sharm el Sheikh. No i powiem wam, że jest tych atrakcji. Nogi mnie już bolą. Buzia od mówienia do tego telefonu, do tej kamery też mnie już boli. Gardło już też mnie boli. Chętnie mi się napił jakiegoś, czy to drinka, czy jakiegoś soczku. No ale jakoś tak chcę nagrać dla wszystkich te filmy, żebyście mieli pełne informacje o tym hotelu po polsku, bez domniemywania się czegokolwiek. O, to jest ta zjeżdżalnia. To jest ta druga zjeżdżalnia. Z góry wam zaraz pokażę oczywiście bardziej szczegółowo. To jest ta zielona. To jest zamek Shreka oczywiście. Idziemy do góry. Pooglądamy wszystkie zjeżdżalnie z góry. Okej, pierwsza w lewo. To jest ta. A tutaj zaraz zobaczymy, jak zjeżdżają ludzie. Patrzcie. Ledwo dojechali, ale udało się i do basenu i wio. Okej, widzę, że tu... Co to jest? A to jest tak chyba miejsce dla ratownika, że można sobie tutaj telefonem się pobawić. Tu drugie. Wejdźmy, skorzystajmy, zróbmy film, jak jeszcze jedna para zjeżdża. Siada, siada. Ratownik wypycha nogą trochę, żeby szybciej się zjeżdżało. I jadą. I dojechali i w dół. I w basenie są. Ok, idziemy do kolejnej atrakcji w zamku Shreka. Uphill Flying Boat to była ta właśnie, którą przed chwilą widzieliśmy, atrakcja.
Idziemy do góry. Tutaj mamy dwie atrakcje. Jedną z nich jest ta tutaj Space Hole. Tu jest taka cienka dziura, ale w niej wszystko widać, więc nie ma się co obawiać, jak ktoś nie lubi ciemnej przestrzeni. Jedzie się tutaj tą, robi się kilka kółek, spada się tak jak widzieliście do baseniku i jesteśmy na dole. Wadą tego jest, może to nie wada, to atrakcja, ale oczywiście ja sobie tak mogę powiedzieć, moja subiektywna ocena. Wadą jest tego, że ta woda tam z tych rurek dookoła, która oczywiście powoduje, że to jest śliskie, ale chyba mi się, nie wydaje mi się. Ona tak spada w dół, zamiast po ściankach tak być skierowana na ściankę, to spada w dół i prawie cały czas jak się kręcimy, pada nam w głowę, bo się kręcimy na tym szarym tu okręgu w środku. Pada nam na twarz i prawie cały czas nic nie widzimy, dopiero jak już mamy spaść do tej dziury, tutaj dopiero wtedy widzimy, jak spadamy i wychodzimy. Szkoda, bo moim zdaniem mogłoby to ta woda spadać tu, po ściankach. Byłoby znacznie lepiej niż prosto w dół skierowane te wodotryski. Ale to nie jest żadna wada, to oczywiście tylko tak, żeby się przyczepić. Idziemy na następną atrakcję. To jest tutaj, możemy sobie wejść, o, w takie na zamku Shreka i zobaczyć, jak będzie zielony zjazd wyglądał. To jest z góry widoczny ten zielony zjazd. Wielu się go boi. O, jedzie ktoś. Powiem wam, jest mega efekt. Jak ktoś z wysokości się trochę boi. Ale i nie tylko. O, jedzie sobie, jedzie i ten chyba jako pojedyncza osoba jakoś tam szczególnie... O, widzicie, te walnięcie takie. Okej. Następna osoba. Jedziemy, jedziemy, jedziemy i przez chwilę jest naprawdę mega efekt. Ten jak się zjeżdża stąd z góry, to powiem wam, jest przyspieszenie, jest efekt. Ja już to przeżyłem. Jakoś nie szczególnie chcę drugie, a we dwie osoby to mogę wam powiedzieć, że jest jeszcze większe przyspieszenie, większy ciężar. Zobaczcie teraz tych dwóch panów. I jeszcze szybciej się jedzie, jeszcze wyżej się leci. I zobaczcie teraz, jadą. Jadą, jadą, jadą. Moim zdaniem tak też sobie walną delikatnie, a nawet może mocniej trochę. Chociaż w sumie tak fajnie się ułożyli. O, widzicie? Bam, bam. Bam, bam. Okej, są na dole. I tu następni.
<laughs> Ratownicy. Oczywiście na każdej zjeżdżalni są. Zobaczcie, teraz będzie pewnie pisk, jak się mogę spodziewać, chyba że już zjeżdżają któryś raz. Patrzcie teraz. Zawsze tak jest. Elegancko, elegancko. Zabawa jest, a o to chodzi. Wakacje pełną piersią wam powiem, jeżeli chodzi o ten hotel. Atrakcji kupa, basenów kupa, kolorowo, zadbane, czysto, zero brudu, wszystko posprzątane. O, co mogę wam pokazać właśnie. To jest główny budynek w samym środku hotelu. Więc jeżeli ktoś nie umie się połapać i ma jakieś problemy z orientacją, chociaż wątpię, że tak wielu osób będzie miało ten problem, to powtarzam. Tam jest wjazd hotelu, tam autobusem wjeżdżamy. Tutaj mamy parking, flagi są Polska też oczywiście. Tu wjeżdżamy busem, tu się rozpakowujemy, jedziemy do recepcji, dostajemy numer pokoju. Albo mamy gdzieś tu zakwaterowanie w tym kółku, albo w pobocznych. Zalecam poboczne, bo jest cisza większa. Imprezy są zazwyczaj tu w środku tego okręgu. Animacje dla dzieci i tak dalej. W tych pobocznych jest ciszej znacznie, wentylatory na sufitach, szczególnie na tych piętrowych pokojach, bo myślę, że na parterowych nie ma. Klimatyzacja, wszystko sterowane ręcznie w pokoju lub automatyk też jest. Można sobie włączyć opcję automatyczną lub ręczną. Wentylator też sterowany z różnymi prędkościami ręcznie. O, ktoś tam widzę, że wjechał. O, jak widzicie, tam jest oczywiście drugi zjazd. O, i zjechała. Tak więc zapamiętajcie tą drogę główną, główny budynek. Więc gdziekolwiek jesteście, patrzycie na ten budynek z wieżyczkami, to jest główny budynek. Tak więc tam jest jeszcze jedna droga, bo ta droga tak idzie tu, dookoła hotelu, tam, tu, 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 tu i tam. Tak więc nie prosto się tutaj domyśleć, co jest. Gdzie? Okej, co tam dalej mamy? Tam jeszcze hotel ma coś takiego, z czego jeszcze nie korzystałem. Za dziecięcymi basenami. Tam przez bramę się wchodzi, idzie się tam dalej. I tam jest coś takiego jak korty tenisowe tam. Jeżeli ktoś lubi grać w tenisa, to tutaj znajdzie pewnie coś dla siebie jeszcze. Czyli korty tenisowe. Jest też minigolf, ale to już pokazywałem chyba na osobnym filmie. Ale powiem tak skrótowo, gdzie on jest, jeszcze raz. Czyli jak tu mamy główny budynek, tam mamy wejście główne, tam mamy bramę, przy którą wjeżdżamy, to zaraz przy tej bramie, jak są te budynki z zielonymi dachami, pomiędzy budynkami tu pierwszym a drugim jest minigolf 16 tych kijki pożyczamy sobie oczywiście tutaj na recepcji. Wchodzimy na recepcji, poprosimy o kije i wio, idziemy grać.
Tu pomiędzy każdym z tych budynków są baseny. Na przykład tutaj widzimy raz, dwa, trzy baseniki, dwa takie małe dla dzieci i tutaj większy trochę do pływania dla ludzi. Takich starszych mi się wydaje. Tam pomiędzy też jest taki schowany basenik, co widzieliście pewnie na innym filmie na początku. Teraz wam pokażę, gdzie są kolejne restauracje. Albo w innym filmie wam to pokażę, żeby nie było wszystkiego w jednym.